Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Matisto, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy Ridge Racer Unbounded. Tak, dzisiaj sobie trochę pomówimy o zaletach gry i wadach. I inne dostrzeżemy jakieś inne walory gry. Walorem gry, wady w grze, z tego co słyszałem, są to takie, że mamy o, <laughs> wiecie, chwilę tego, chwilę na ten rozruch. Tak, wady to są dźwiękowe i brak samochodów licencjonowanych. Mamy bardzo podobnie odwzorowane samochody, ale to nie jest to. Łódź. Co za tuman mi się wrąbał. Ten samochód strasznie szybko się jara. Fu, bach. I znowu nam się jara samochód. Trza. Fu. Łódź. Przynajmniej sweet droga. Ten ogień mi przeszkadza. Wow. No, przyszedł mój brat.
No. Ty możesz mi wziąć ciasteczko, ty będziesz jeść owoce, a ja kremik zjadę, okej?
Ale to za chwilkę, okej?
Okej.
Siądź ze mną tutaj, poglądaj. Zapójdziemy. Fuck, jeszcze stoperu nie włączyłem. Mojemu bratu zachciało się ciastka. Ho, ho, ho. Wow. Mam tą nową grę, co ci mówiłem. Wow.
Innego?
Nie, tamtą już skończyłem. Let's playe. Wow.
No to jest ostatnie okrążenie, o. No.
No i do mety.
No i do mety, już meta, patrz, tu jest meta już. A nie, to... Nie, to jeszcze nie meta, nie meta.
Wygraliśmy!
Bo podobne, wiesz, były znaki. Nie myślałem, że to jest meta. No. A zalety, no to grafika, ładny dźwięk samochodów i tym podobne, żeby się nie wypierdzielić.
Już jest?
Jest już meta. Oh, sweet.
Meta, wygraliśmy.
No, piątka. Patrz, pierwsza pozycja, pierwsze miejsce. Dobra, już wystarczy, następny track. Ta będziemy mieć drift attack.
A tak?
Dobra. No, zaraz będziemy driftować.
Tak ja? Tak ja tylko?
Unlocked new content.
Ej, to jest po co masz...
Block unlocked. A, odblokował nam się.
A po co masz łączony pomarańczowy, no i no różowy?
No bo to jest słuchawki i mikrofon. Bo ja nagrywam.
Ale tu
Tu nie gra, no nie gra, bo tu gra, ty. Nie teraz. Pa, jak driftuje. Wow. Coś strasznego. Wow. Drift z demolką. Wow. Wow. Szybko, szybko, szybko. No i finish, ale passet, udało się. Czyli kończymy ten udany filmik, nie?
no
Jedziemy na ciacho.
jedziemy na ciacho.
<laughs> No.
A po co?
Nie chcesz ciacha?
Ciacho to jest ciacho.
No, dobra.
Ciacho.
To później mamy Speed Demons i już kolejne dwa miasta.
No i ciacho.
No i dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
No i ciacho.
Na razie.
Ciacho.
Cześć. Pożegnaj się, Bartek.
Pa, pa.